Dzień dobry.
E, która to pana wizyta na tym rozpoczęciu?
Jeżeli chodzi tutaj o Ostródę, to jestem ze czwarty raz. Bartoszyce, te okolice to bardzo często. Tolkmicko. Oczywiście lubię te zloty i po prostu jeżdżę i będę jeździł, dopóki zdrowie dopiszę. Nawet byłem ubiegłe lata trzy w Bemowie w Warszawie, który naprawdę się podobał. A przede wszystkim przelot, przejazd, parada przez Warszawę. Odpowiednia sytuacja. Zapraszam wszystkich młodych, żeby uczestniczyli, uczestniczyli w takich motocyklach, żeby po prostu mieli jakieś satysfakcje z życia, bo to jest przyjemna rzecz. I pojechać motorem, odluźnić się, porozmawiać z ludźmi. Tak jak ja w podeszłym wieku rozmawiam z młodymi, bo chcę, żeby każdy coś jeździł, bo w moim wieku już jest mało. Dopóki będę miał siły, będę jeździł motocyklem. I mam M Z-kę od, od, od policjanta kupioną.
Moment, moment.
I,
A, moment, moment, moment. Moment. E, co powie pan na temat tego zlotu? Jak pan ocenia ten zlot?
a ten zlot no, bardzo przyjemnie jest, bo po prostu rozmawiam z, z młodymi ludźmi i bardzo fajnie i przyjemnie. Każdy jest zadowolony, każdy zadaje jakieś do starszego pytania i, i odpowiadam. I bardzo jest przyjemnie na takim zlocie, jak jest w Ostródzie. I za następne lata zapraszam, nawet który będzie w sierpniu nad jeziorem. Bardzo chętnie przyjadę i zapraszam wszystkich młodzieży.
A czym pan przyjechał?
M Z-ko teraz przyjechałem i jeżdżę tą M Z-ko, a może się kiedyś jeszcze człowiek kupi jakieś Hondę lepszą, nie za szybką, a taka do pojemności pięćset. No.
A opowie pan e, parę, w krótko o swoim motocyklu i najazd od razu na motocykl.
Motocykl to jest kupiony od policjanta, ona była bordowa, przepraszam, nie bordowa to jest, była niebieska, niebieska, policja zakupiła dla swoich potrzeb, ale wstydzili się nimi jeździć, więc sprzedali po znajomości ludziom, którzy jeżdżą do dziś, bo to są bardzo dobre motory i można jeździć i utrzymać dobrze. Po prostu nie lubię takich Szybkich jazd, po prostu spokojnych i taki motocykl nie do zdarcia jest.
To, poz to pozdrowi pan jeszcze kogoś do kamery.
Dziękuję. A ja jeszcze pozdrawiam z Ostródy tutaj syna, który jest motocyklistą, zrobi motor, to będzie ze mną jeździł też, bo lubi, po ojcu poszedł, lubi te sprawy motocyklowe i bardzo chętnie. Teraz jest jego popsuty, to M Z-kę pożycza tam nieraz i jeździ też gdzieś tam się na przejażdżkę i żonę ma, którą lubi jeździć. I drugi syn ma też prawo jazdy, bo od ojca się to bierze, na motocykl, który od czasu do czasu jeżdżą w wolnych chwilach też motocyklami. Dziękuję.
Dziękuję. Dla EnduroPol, Piotr Jabłoński, Ostróda.
No, ja...
Ty, ale
Koleś zrobił. Ale on tam stoi, tam przy wjeździe kurwa tam. Krew na barku.
teraz już będzie coraz gorzej, nie?
No, dzień dobry, Tomasz jestem.
E, jesteś, znajdujemy się akurat na zlocie w Ostródzie. E, powiedz, który raz jesteś na tym otwarciu sezonu?
No, to już będzie trzeci raz w tym roku.
W tym roku już, czy, czy ogólnie?
Nie. W ciągu ostatnich trzech lat jestem trzeci raz, rok po roku, praktycznie jest początek, główny sezon i zakończenie nieraz jak trafię dobrze z pogodą, wiadomo, we wrześniu jest inaczej.
A jak oceniasz tegoroczne otwarcie sezonu? Co możesz powiedzieć o tym otwarciu?
No jest okej, pogoda dopisała, jest sporo motocykli, ja przyjechałem dwoma swoimi, nie wiem jak to zrobiłem, ale jestem.
E, to powiedz w takim razie, czym przyjechałeś?
Tu jest mój klasyk, Honda pięćset, prawie trzydzieści lat, ale działa, jeździ, kolega ją przyjechał. Ja przyjechałem taką małą, szarą Yamaszką.
A jakbyś mógł więcej opowiedzieć o tym motocyklu, co cię w niej zauroczyło?
To mnie zauroczyło, że ona jest stara, nikt takiego nie ma, to nie idzie tego kupić, po prostu trzeba mieć, samemu złożyć. Ją składałem ostatni tydzień po godzinach dla kolegi, bo sprzedałem mu motor. Prosił mnie, żeby sprzedać, sprzedałem na zlot, czym pojadę, nie? I, i poskładałem. Dzisiaj o dziewiątej rano jeszcze robiłem światła. Zrobiłem, motor działa.
To pozdrów swoich znajomych do kamery.
Pozdrawiam wszystkich.
Pawła, Wacka, całe enduro, R jeden, wszystkie oczywiście moją. Roberta, mojego zajebistego kumpla, jego kolegę też ma pięćsetkę Hondę i dziękuję bardzo.
Dla ENDUROPOL z Ostródy, Piotr Jabłoński.
Cześć!
No siema, jestem w akcji, jestem w akcji.